Hej wszystkim! Witamy się z Wami o poranku. Oliwia jest totalnie zaspana, ale wstałaś, ubrałaś się, uczesałaś i to tylko dlatego Oliwia już jest ready, bo powiedziałam jej, że w Pepco są kuromiaste rzeczy, a że my kochamy postać Kuromi, to koniecznie musimy tam pojechać. I od razu dziękuję.
A będzie jeszcze Hello Kitty?
Nie wiem, czy będzie Hello Kitty.
Albo Kero Kero Pi?
Co ma być?
Kero Kero Pi, ta żaba.
Kero... A, żaba. A, dobra, to ja na nią mówię Crazy Frog. Nie wiem, co dokładnie. Wiem, że ma być Kuromi i strasznie nam tutaj...
Ja chcę Kero Kero.
Zobaczymy, co będzie.
Ja chcę Kero Kero Pi Kuro.
Okej? Ręce opadają, a może nie spodoba nam się nic? Ogólnie chciałabym podziękować naszym widzom, bo to wy piszecie nam zawsze, gdzie są jakieś nowości. I ja tylko widziałam w gazetce piękny kubeczek, ale mówię dalej, nie przeglądam tej gazetki, no bo chcę mieć surprise tam na miejscu.
Ale przeglądałam.
I co tam było?
<laughs> Nie powiem ci, bo chcę niespodziankę.
No ale była ta żaba, czy nie było tej żaby?
Nie było.
Łe, ale podobało ci się tam, co było ogólnie?
Chcę Kero Kero.
Czyli ta Kuromi i te inne rzeczy, które widziałaś?
Tak. Ale powiem ci jedno. Była piżamka.
Piżama.
Piżamka.
Z Kuromi. Z Kuromi piżamy nie masz.
Piżamka.
O, widzisz.
Piżamka.
A było coś takiego dla mnie? A może te piżamy będą na mnie, że one będą takie większe rozmiarki?
Piżamka. Nie, nie jest od 1,34 m.
Czyli ty nosisz ubrania na 1,34 m i jak jest od, to może będzie na 164, bo właśnie ja noszę taki rozmiar, więc będziemy mogły wyglądać tak samo na różnych challenge'ach, jak będziemy gdzieś spać, nie? To byłoby cudowne, jakbyśmy miały dwie identyczne piżamki.
Piżamki.
Pidżamy? <laughs> Drodzy widzowie, zabieramy Was do Pepco ze sobą.
Piżama.
Mam nadzieję, kochani, że dorwiemy jeszcze te cudowności, no bo ja myślę, że te kuromiaste rzeczy to będą się rozchodziły jak świeże bułeczki. Tak coś czuję. No i piszcie, co Wam się najbardziej podobało, albo czy Wy coś z tej najnowszej kolekcji pepkowej macie. I ja Wam tradycyjnie życzę miłego dnia, no i nie zapomnijcie o łapeczkach w górę, o subskrypcji, o dzwoneczku. Filmy wrzucamy od poniedziałku do niedzieli o 8:30 w czasie wakacyjnym. Zakładaj buty i let's go!
Dobra. O nie, nie ma nowej kolekcji.
Jak to nie ma nowej kolekcji? Co ty mi tutaj mówisz? To trzeba będzie pojechać wtedy do innego Pepco. Dzień dobry. Jest nowa kolekcja, bo to też jest z tej nowej kolekcji. Tylko jak ona miała? Koci domek Gabi. I patrz, już tu złobuzowałam. Musimy ładnie ułożyć, tak jak było. Pomóż mi, bo ja mam jedną rękę.
To ty to, a ja to.
Idealnie, pięknie. Chodź w tamtą stronę, tutaj też jest coś nowego, czego wcześniej nie było. I to też jest nowość, to te plecaki, takie rzeczy.
No to gdzie jest moja kurami?
No nie ma Kuromi, więc idziemy teraz w tamtą stronę. Ja myślę, że ona się znajdzie, tylko może jej nie ma tutaj. Już Oliwia zobaczyła piżamkę. Czy to jest twój rozmiar?
Mój rozmiar.
I czy ty właśnie to chcesz?
Tak.
A proszę obrócić te gadki. Jakie piękne, fioletowe, śliczne. Ale poszukaj mojego rozmiaru. Mój pewnie będzie na końcu. Nie, to jest też twój 134. Halo, co jest? Jest. Teraz się waham, bo to jest 158 na 164 i to chyba będzie za małe. A kolejny rozmiar to już jest 170. Ale zobacz.
Ale fajnie, fajnie się...
Nie no, będzie na mnie good. Biorę. Wiesz, co ja tam widzę? Jesień. Ja nie chcę jesieni jeszcze, ja nie jestem na to gotowa. Nie, tylko nie to. Nie, masakra. Akurat to mamy z tamtego roku, nie? Takie coś sobie kupowałyśmy. Gdzie? Grzybki? Miałaś szukać Kuromi. Kubka z Kuromi. Ja cię szukam po całym sklepie, a ty, Oliwia, zobaczyła takie coś.
Jestem w takim raju.
Takie talerze i mówi, że jest w kocim raju. A jeszcze są takie miseczki. A, już też wzięłaś do koszyka. Wszystko co kocie jest super. Co do kuromiastych rzeczy widziałam je w tamtą stronę, więc kierujemy się w lewo.
Pusin!
Też się znalazł pusin, ale jaki piękny wakacyjny. Nie mogę, zobacz jaka tu jest kaczuszka. To jest czad. Co ty tam już zapakowałaś?
Kubek.
Nie no, piękności. Piękności kuromiastości, tylko wiesz co, tu jest jakaś dziurka, to ja bym wzięła inny. Wybierzmy ładniejszy. Ten chyba będzie idealny. Jeszcze obejrzyj z tyłu, czy nie jest potłuczony nigdzie. Jest taka buteleczka. Idealna na plac zabaw, jak wychodzisz. Czy ją też chcesz?
Chcę.
To ładuj.
Wszystko co wezmę, to znaczy...
A to co to jest? Co to? Ja nie wiem.
Wszystko co dotknę, to znaczy, że chcę.
Highlighter! To chyba tego nie. Teraz Olijanka dosyć długo zastanawiała się, czy brać tą śniadaniówkę. Możesz wziąć, bo ona jest taka mniejsza. To chyba też nam się przyda, nie?
A poczekaj, to...
I są długopisy z pusinem, przeróżne, bo jest pączuszek i serduszko i gwiazdeczka.
Nie ma.
Nie możesz otworzyć, bo wiesz co, może to można dopiero otworzyć, jak się kupi.
Tak.
Zobacz.
Jeju.
To jest kosmetyczka chyba, w której mają być różne rzeczy. O, tu można sobie podejrzeć, zobacz, ale to są szkolne rzeczy. Czyli to może być piórnik, bo masz linijkę, ołówki.
A, ty, w ogóle nie zobaczyłam tego z tyłu.
Spokojnie.
Mhm. A tu jest drugi piórnik, który jest taki śmieszny, bo zobacz, jaki on ma kształt. Taki fikuśny, że tu się otwiera. Też jest to ładne. Karteczki. I chyba z Kuromi to jest już wszystko. Bo tu już jest koci domek Gabi. O, pamiętasz tego?
O Jezus, uwielbiałam go kiedyś.
Babeczkę. Z posypką. Kiedyś bardzo uwielbiałaś.
Dalej go uwielbiam.
Ej, ja dopiero teraz zobaczyłam to. A to jest ciężkie.
Pokaż.
Zobacz. Ja myślałam, że to jest takie leciutkie, wzięłam, wiesz, tak.
A bo to szklane.
O, i mnie to zdziwiło. Odkładamy, tak. Oliwia już nie jest na tym etapie. To też?
Ty też.
Nie no, crazy szaleństwo dzisiaj te nasze zakupy. Ale dorwałyśmy piękności. Zadowolona?
Bardzo.
I ja też. No to ja myślę, że skoro już mamy wszystko, to teraz pędzimy do kasy i będziemy mierzyć piżamki w domu.
Mhm.
Czy ja mogę ciebie teraz pokazać?
No.
Kierowco nasz?
Brum, brum.
Bo widzowie piszą, żeby było więcej ciebie, bo ciebie lubią, bo jesteś fajny, przystojny, sympatyczny. I dlatego mówię, muszę ciebie pokazać. No raz na jakiś czas mógłbyś tam chociaż machnąć widzom albo powiedzieć coś fajnego. Zobacz, jakie cudeńka mamy. Sztosik! Ale to nie jest wszystko, bo ja tutaj tylko trzymam te rzeczy, bo się boję, że mi się potłuczą. Będziesz pił z tego kawkę? Nie.
Ja mam pytanie, gdzie ty to schowasz? Bo nasz...
Będzie stało u Oliwii w pokoju. Na zdrowie, prawda, dużo zdrowia.
Aha. Puszynowe kubki też tam miały stać, a już nie ma w szafce miejsca, gdzie tego chować, tych waszych kubeczków.
Drodzy widzowie, dajcie znać w komentarzach, czy wy też macie tyle kubków, bo chyba w każdym polskim domu tak jest, że nie ma gdzie ich już chować.
A widzieliście nasz nowy żółty kubek?
Ale to było tak. A tak, zapraszamy właśnie na oliwiaimama.pl.
No.
Ej, kochani, słuchajcie, ale ja nie mogłam się powstrzymać z Oliwią, no ja musiałam to wziąć.
Miałeś mi przywieźć.
Kolejny kubek nie zaszkodzi, zawsze można też tutaj wsadzić kwiatka.
Mas.
To może pełnić rolę doniczki.
Aha.
Jakbyś chciał pożyczyć, to mów.
Z uchem.
To ci pożyczymy.
Doniczka z uchem.
Tak, z uchem. A co ci ucho przeszkadza? Niespodziewanie przyjechaliśmy do Maćka, bo tata mówi, że jest jakaś nowość. W sensie wrap.
Jaka?
Czyli ja tego spróbuję.
Uuu, Magda.
A choć jeszcze zobaczymy, jakie są zabawki. To bierzemy może tą kosteczkę na dole.
Skreśl. Nie, to. To, bo wiem, że to będzie się coś robiło, bo widzisz tam kółek.
McDonald's? Dobrze. Dawaj. No to mów tacie, że chcesz zabawkę numer 4. Tylko gdzie jest tata? Taki jest mój wrap. Wygląda apetycznie. A ty pokazuj tą zabawkę, gdzie się ją otwiera, co się z nią robi, bo Oliwia twierdzi, że ma jakieś funkcje. Mój wrap jest bardzo dobry.
Tutaj.
Oliwia teraz montuje daszek i chyba tato będzie już musiał pomóc. A jednak jest to zwykła figurka.
Jaka zwykła.
Ale całkiem spoko. No taka. Bo ty myślałaś, że tutaj u góry się otwiera coś, a tutaj się nic nie otwiera.
Środka.
Zjadłyśmy, jeszcze czekamy za tatą, który poszedł do łazienki. I akcja jest taka, że znowu jedziemy na zakupy.
Na jakie?
Tym razem do Chińczyka po labubu.
Dla mnie?
Nie, dla twojej małej kuzynki, która ma urodziny i bardzo chciała mieć swoje pierwsze labubu.
A dla mnie.
A, i jeszcze musimy wybrać sukieneczkę, nie? Dla tego labubu. O, idzie tata. Idzie tata, więc jedziemy teraz na shopping. I mamy nadzieję, że trafi się tej kuzynce sekretny.
A to wtedy moja starsza kuzynka będzie zła.
Dlaczego?
Bo tak mi mówiła.
Bo ona też by chciała mieć takiego sekretnego, czyli tego takiego szaro-czarnego.
Tak. Tak, to wtedy jej odda swojego w zamian za tego.
Dobra, dobra, nie ma takich miksów. Bierz to, co twoje, bo Oliwia oczywiście zostawiła troszeczkę jedzonka. Kochani, wróciłyśmy do domu, założyłyśmy nasze nowe piżamki i powiem wam, że jestem mega zadowolona i cieszę się, że wzięłam te oto kuromiastości.
Piżamki. Albo ten w ogóle rozmiar, bo...
Zdublowałyśmy się. Wyglądamy tak samo i ja się przewrócę. <laughs> Ty zawsze musisz mi to robić. Akcja jest taka, że byłyśmy w Chińczyku, kupiłyśmy prezent dla twojej kuzynki, ale musimy znowu pojechać do Chińczyka i już wam tłumaczę dlaczego. Ponieważ Oliwia stwierdziła, że swojej kuzynce od siebie da labubu powtórkę, czyli zielonego labubu, tego w tej sukieneczce.
Tego. Bo mi się trafił taki.
No poczekaj, pokaż tego zielonego, już nie będę wstawać. Znaczy no zielony, tak?
Trafił mi się taki. Taki sam, tylko...
I on powinien grać tą taką piosenkę labubu, labu, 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 bu, bu. Nasz labubu nie grał nigdy po naciśnięciu głowy. I teraz musimy pojechać do Chińczyka, zapytać się pani, czy do tego są jakieś baterie. Może ona nas poratuje. No bo jak mamy dać takiego labubu twojej kuzynce, to fajnie, żeby grał. Ale, no oczywiście oprócz tego labubu od Oliwii będzie nowy labubu, totalnie świeżutki, zapakowany.
Ja chcę już go otworzyć.
Pokażemy widzom, jak pojedziemy do twojej kuzynki, jaki ten labubu był. Trzymajcie kciuki, żeby był sekret. Serio, ja bym chciała, żeby twoja kuzynka miała sekreta. Ja myślę, że jeszcze do tego trzeba dokupić też ubranko, no bo jak mamy jechać drugi raz do Chińczyka, to kupimy ubranie. No bo skoro ten zielony ma sukieneczkę, to tutaj też, żeby twoja kuzynka sobie go ubrała, tego tajemniczego. I niestety szkoda, że nie można podejrzeć, jaki tam jest, bo naprawdę człowieka korci, nie? Nie, proszę nie odrywać nic, proszę tam nie zaglądać.
Ale to już było takie oderwane.
W ogóle dzisiaj mamy crazy szaleństwo, bo my to nagrywamy w piątek, wy to zobaczycie tradycyjnie w sobotę o poranku, więc dzisiaj są imieniny Krzysztofa. I co to oznacza? Że dzisiaj kto ma imieniny?
Dziadek.
Więc dziadku, jeżeli to oglądasz, to zdrówka, szczęścia i słodyczy Oliwia i Karolina ci życzy. Też dziadka odwiedzimy, ale to dopiero w godzinach późniejszych do ciebie przyjedziemy, także szykuj się na naszą wizytę. I tyle mamy z tego naszego dnia, w sensie cały czas coś się dzieje. A jeszcze chciałabym posprzątać chałupkę, więc teraz sprzątamy, to znaczy nie, musimy się przebrać.
Mama, jakbym wzięła swoje pieniążki i byśmy...
Kombinujesz?
Co?
Kombinujesz? Ja wiem, co chcesz powiedzieć.
A co?
Że jak weźmiesz swoje pieniążki, to czy możesz sobie kupić
Mhm.
labubu?
Mhm.
Po co ci więcej tych labubu? Się zalabubowałaś.
Bo ja chcę zrobić sekretnego!
Naprawdę jest taki szał z labubu. My
Bo ja chcę zrobić sekretnego!
kupiłyśmy właśnie tego nowego labubu na prezent i jedna dziewczynka widziałam, która szła obok nas, przechodziła.
I to...
Jejku, one mają labubu!
Nie, dwie dziewczynki.
Byłyśmy jeszcze na lodach i chłopiec kupował lody i też mama, mama, bo tamta dziewczynka ma labubu.
Tak. Nie.
A my trzymałyśmy to pudełko tylko.
Nie, nie mama, mama. Tylko zobacz, ona ma labubu.
To jest crazy szaleństwo, słuchajcie, z tym labubu.
Żeby mi nie było przykro.
Crazy szaleństwo labubowe.
I jeden był odpakowany już.
No tak, no Oliwia nie mogła się powstrzymać, kupiła sobie dzisiaj labubu, ale trafił się właśnie zielony, czyli powtóreczka. I postanowiła, że dasz od siebie kuzynce. No. Także myślę, że będziemy dzisiaj się super bawić. Fajnie w tym wyglądamy, nie mogę się napatrzeć na te nasze kuromi, które teraz patrzą na siebie.
A fajne mamy spodenki.
No gadki są super, gadki rewelacja. Takie ładne mamy gaciochy. Także polecamy, biegnijcie do Pepco, bo wiecie, im później tam pójdziecie, tym gorzej, bo będzie coraz mniej tych rzeczy. Ale naprawdę Pepco wypuściło teraz rewelacyjne cudeńka. A, to jak Oliwia poszła, to jeszcze Wam coś powiem w tajemnicy, że jutro jadę z Oliwią do spa. Ona jeszcze nic o tym nie wie, także spodziewajcie się jutro takiego odcinka, że będzie 24 godziny w spa.
Wszystko słyszałam! Wszystko słyszałam!
Czy to zawsze wszystko musisz słyszeć?
Tak, byłam uszy jak małpka.
Odwołuję to. To był żarcik. Dobra, teraz bierzemy się za odkurzanie, za mycie podłogi i takie tam. I znowu jedziemy do Chińczyka i razem wybierzemy ubranko dla tego tajemniczego.
A nie, ja jej dam.
Ubranie.
Jeszcze raz. To jest labubu od ciebie. To on ma ubranko.
Tak, to jest ode mnie.
Ale ten będzie golasem, a nie chcemy jej dać golasa, w sensie, żeby sobie ubrała, więc trzeba kupić jeszcze jedno ubranko i baterię do grającego labubu.
Mama, zahipnotyzuję cię.
Oliwia mnie hipnotyzuje, ale to się jakoś tak mówi, że twoje oczy stają się coraz cięższe i cięższe i trzeba patrzeć na takiego osobnika, co tak lata przed oczami. Czyli ja teraz robię sobie drzemkę, idealnie mam piżamkę. Czuję się zahipnotyzowana. Także musisz zrobić porządki w domu. Pa!
To ja otworzę sobie jeszcze labubu.
Nie otwierasz tego labubu, to nie jest dla ciebie, to jest na prezent. Serio, będziemy jutro w spa. Jesteśmy w Chińczyku i jeszcze dla tej dziewczynki będziemy kupować ten bryloczek i takie ubranko z aparatem, bardzo ładne.
Będziemy i to ubranko.
To teraz już możemy iść do kasy.
Możemy.
Szybkie zakupy, wybory były mega szybkie. Oliwia od razu powiedziała, że bierzemy to, to i to i let's go. Zaraz Wam coś opowiem, to padniecie. Ja myślałam, że tutaj trzeba włożyć baterię do środka, do tego zielonego labubu, a Amadeusz na to spojrzał i stwierdził, że tu z tyłu jest taka karteczka i wystarczy ją wyciągnąć i wtedy taki labubu gra. A ja myślałam, że trzeba kupić baterię, naprawdę. Oliwia przebrała tego zielonego labubu w te nowe ubranka, które kupiłyśmy w Chińczyku, bo stwierdziła, że te bardziej pasują, a nie ta czerwona sukienka. Czarna sukienka, nie czerwona. A tą czarną sukieneczkę zapakowała tutaj w to opakowanie po tych ubrankach. Jeszcze oczywiście damy tego nowego labubu, tak jak mówiliśmy, i ten bryloczek. Także prezent już mamy zapakowany, teraz jedziemy na imprezkę urodzinową i tak jak Wam obiecałam, pokażemy Wam, jaki labubu tutaj był w środku. Oliwia coś tam chowa za plecami.
Czy jesteście gotowi, żeby zobaczyć, jak labubu się trafił mojej kuzynce? 3, 4 i ry.
Nie wiem, czy widzowie są na to gotowi. To jest ten czas, to jest ten moment. Udało się, sekretny z kolorowymi oczkami. Już nawet został ubrany w tą sukieneczkę. Wow, świetny jest.
Bardziej mi się podoba.
Wróciliśmy już do domu, było przesympatycznie, pobawiliśmy się. Oliwii kuzynka jest mega zadowolona z prezentu, bo to są jej pierwsze labubu, także ekstra. Tak Wam jeszcze powiem na sam koniec tego odcinka, że troszeczkę się martwię tym, że YouTube znowu nam blokuje komentarze, I jak pewnie widzieliście we wczorajszym odcinku i 2 dni temu, te komentarze są zablokowane, ponieważ YouTube oznacza nam filmy jako przeznaczone dla dzieci i ja się odwoływałam od tej decyzji, ale niestety pewnie trzeba będzie jeszcze poczekać kilka dni na to, żeby te komentarze zostały włączone, także prosimy o cierpliwość i mamy nadzieję, że pod tym filmem dzisiejszym będziecie mogli do nas pisać, oby tak było, a jak nie, to wrzucimy Wam post i jakby co, to tam komentujcie, bo my strasznie lubimy, jak wy do nas piszecie i jak my mamy z wami kontakt. Ja przechodzę do pozdrowień. Kończymy ten odcinek, bo jeszcze muszę go przerobić, wyrenderować, wrzucić na YouTube'a i to też potrwa kilka godzin, a jednak chciałabym, żeby on pojawił się rano na naszym kanale, więc jedziemy z tym tematem i pierwsze pozdrowionka lecą do Hani, która napisała z konta Andrzej Szarejko. Buziaczki Ci wysyłamy. Pozdrawiamy Wiklep. Kochasz nas. Love you too. Buziaczki. Pozdrawiamy Gabrielę, Gabrielę myślnik H5L, która napisała, że powinniśmy nagrać piosenkę. I my coraz częściej mamy tego typu komentarze, więc jak wymyślimy jakiś tekst, melodię, to być może powstanie taka piosenka, ale jak to Oliwia mówi, ja brzydko śpiewam, a ona ładnie. Więc nie wiem, czy się dogadamy, jeżeli chodzi o ten śpiew, bo nawet jak jechaliśmy autem, to Oliwia do mnie mówi: mamo, nie śpiewaj. Buziaczki Ci, kochana, wysyłamy. Pozdrawiamy Bralak 2 i ta osoba napisała, że ogląda nas od samego początku i napisała, że jesteśmy najlepsze. Życzysz nam dużo zdrowia. Jejku, my Tobie też życzymy wszystkiego pięknego. Buziaki Ci wysyłamy. Pozdrawiamy Roxy Foxy 3754. Buziaki lecą do Emi Mika 9. I napisałaś, że już zrobiłaś szkolne zakupy. I super, i masz już to z głowy. Love you. Pozdrowiłam 5 osób, to jeszcze 5. Buziaki lecą do Amelki, która ma teraz złamaną rękę. Ale Ci współczujemy. Oczywiście życzymy Ci szybkiego powrotu do zdrowia. Ten komentarz napisałaś z konta Katarzyna Lasek 9486. Buziaki. Pozdrawiamy Zuzę myślnik 4RW, która ogląda nas od 2 lat i zawsze robimy Ci dobry humor. Jest nam bardzo miło, kochana. Buziaki Ci wysyłamy. Pozdrawiamy Zofię Skarżyńską 4307. I Ty napisałaś, że kiedyś Oliwia kochała różowy kolor. Ja nie wiem, skąd Ty to wzięłaś, bo nigdy tak nie było. Oliwia nigdy nie lubiła różowego koloru. Zawsze go omijała i wybierała rzeczy na przykład żółte, niebieskie, zielone, czarne, fioletowe, ale różowego nie.
Pozdrawiamy Ciebie, kochana. Ostatnie pozdrowionka na dzisiaj lecą do Emilki Szczepańskiej, która nie może wytrzymać bez naszego filmiku. Mamy najlepszych widzów na świecie. Zawsze poprawiacie nam humor. Jesteście niesamowici, jesteście superowi. Jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie, komentujcie i widzimy się już jutro o 8:30. Papa całusy 102. A i pamiętajcie, będzie 24 godziny w spa.